I ciągniemy!
I ciągniemy! O, mogę już iść odkrywać nowe rzeczy?
Tu jest napisane, że trzeba wyciągnąć całą łódkę na brzeg. W przeciwnym razie może odpłynąć.
Yy, tak, słuszna uwaga. Harcerze, ciągnijcie tę łódkę jeszcze trochę. Ja zajmę się rozpalaniem grilla.
James i ta jego książka. Słyszeliście, co tak piszczy?
To na pewno jakiś super dziwny ptak. I ja, czyli najlepszy odkrywca, odkryję go pierwszy. <laughs>
Czekajcie! W mojej książce jest cały wielki rozdział o dziwnych ptakach.
Mięsko, ech, ach, mięsko, ach. Tak chcę to mięsko, że aż strach. La, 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 la.
W książce jest napisane, że ten twój ptak to zwykła mewa, czyli właściwie nic szczególnego.
Ha! James i ta jego książka.
Żeby zostać najlepszym odkrywcą, musisz znaleźć coś lepszego.
Hej, może łódkę? Odkryłem łódkę, taką małą, białą z jednym żaglem.
W książce jest napisane, że taka łódka nazywa się Ket. I to dokładnie taka łódka jak nasza.
Hej, przecież to jest nasza łódka! Panie Trevorze, nasza łódka odpłynęła! Odpłynęła w morze!
Co?
Zostaniemy na tej wyspie już do końca życia!
O nie, ja nigdzie nie zostaję. Na podwieczorek mają być paluszki rybne.
Bardzo niedobrze. Ojej, i co my teraz zrobimy? Czuję się jak Robinson Crusoe.
Spokojnie. To tak, potrzebuję trochę trawy, trochę patyków i liści.
James, czemu mi psujesz moje kiełbaski?
Przepraszam, ale chcę puścić sygnały dymne. W sytuacji zagrożenia trzeba puścić trzy dymne chmury.
Uuu, proszę, jakie sprytne.
Patrzcie!
Sygnały dymne, no James, jestem pod wrażeniem. Prawdziwy z ciebie odkrywca. Kto wie, może zanim przypłyną, zdążymy jeszcze zjeść po kiełbasce.
Ale to ja jestem prawdziwym odkrywcą i zaraz wam to udowodnię. Puszczę takie dymne sygnały, że jeszcze padniecie.
Nie, Norman, nie!
I co teraz? Co mamy robić?
Tu jest napisane, że w przypadku pożaru na wyspie trzeba, trzeba uciekać nad wodę! O!